dwieście tysięcy zamówień w trzy minuty. Fantastycznie wygląda, ma sześćset dziewięćdziesiąt koni mechanicznych, jest stosunkowo niedrogi. Biorąc pod uwagę moc, no to konkurencyjne samochody o tej mocy kosztują dwa albo nawet więcej razy. Zaczynają się dostawy tego samochodu. Okazuje się, że nie wiem, jakbyście w ogóle do tego podeszli, że um, można na chiński samochód czekać dwa lata. To trochę mówię o tym po to, żeby pokazać, że do tej pory kojarzyło mi się, że na dwa, trzy lata to czekamy na Lambo, na Ferrari, na Bentleya, może na Rolls-Royce'a, a tu się okazuje, że może być też y, samochód, który po prostu swoją ceną, no i też wyglądem, osiągami zdobywa tak ogromną popularność. W osiemnaście godzin wpłynęło dwieście czterdzieści tysięcy potwierdzonych zamówień. Nie wiem, co to znaczy potwierdzonych, bo Tesla zawsze mówi, że jak ktoś płaci sto dolarów, to już jest potwierdzone. No to nie do końca tak jest, ale samochód mi się podoba, chociaż oczywiście wizualnie e, wierzę też, że dostrzeżecie, dostrzeżecie podobieństwa do Porsche Taycana zwłaszcza, no i też pewnie innych samochodów. Ale czy to jest wada?